Elna Gistedt-Kiltynowicz. Szwedzka aktorka, gwiazda operetki, żona warszawskiego przedsiębiorcy. Po wybuchu II wojny światowej, mimo możliwości wyjazdu do Szwecji, pozostaje w Warszawie. Na Nowym Świecie zakłada kawiarnię u Elny Gistedt. Organizuje koncerty na rzecz polskich dzieci. Wspiera dzieci z Zamojszczyzny. Pomaga Żydom z warszawskiego getta. W jej kawiarni znajduje się punkt kontaktowy Armii Krajowej. Przekazywane są tam meldunki, rozkazy i broń. Kolportowana jest też prasa podziemna.